Witajcie kochani na czwartkowej premierze. Dzisiaj zakupiłam sześć premiowych zdrapek, to jest szmaragdowy dolar. I może mam takie numery jak jeden, trzy, cztery, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt. To może zaczniemy od jedyneczki. I tutaj wygrywają przypisane liczby, ewentualnie symbol szmaragd. Ale on też y, tylko przypisaną kwotę nam daje. No i może zaczniemy od jedyneczki. I tu szukamy, gdzie te liczby są. No warstwa jest super. Mamy jeden, piętnaście, dwadzieścia pięć i siedemnaście. I szukajmy. Ale mamy oboczek już szesnaście, osiem, trzydzieści dwa i osiemnaście. Następny rząd jest sześć, cztery, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście i trzy. No z tego wynika, że ta jest pustaczkiem. To weźmy z numerem, z numerem y, trzecim teraz, tak? I tak samo szukajmy te przypisane szesnaście, dwanaście, jeden i trzydzieści dwa. A mamy trzynaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwa i dwadzieścia jeden. I drugi rządek czternaście, piętnaście, trzydzieści cztery, trzy i trzydzieści trzy. I znakiem tego to jest też pustaczek. To weźmy trzecią, to o numer, z numerkiem cztery. I tu mamy takie liczby jak trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, cztery i dwadzieścia cztery. I szukajmy. dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwa, czternaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, <clears throat> jedenaście, sześć, osiem i trzydzieści. No coś nie za bardzo, już trzy są puste. Jeszcze nam zostały trzy. Mamy o numerze dwadzieścia pięć może. siedemnaście, cztery, szesnaście i dziewięć. A mamy trzy, dwadzieścia sześć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, sześć. I tu dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia trzy, piętnaście i dwadzieścia pięć. Czyżby też pustaczek? Oczywiście.
Gdzie te szmaragdy są? Zaraz zobaczymy jeszcze w następnej o numerze, o numerze czterdzieści dwa weźmiemy. I tutaj szukamy trójeczki, trzydzieści pięć, osiemnaście i piętnaście. A jest szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa. No jest w końcu piętnastka, coś tam będzie. dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia cztery, jeden i sześć. A pod piętnastką mamy zwrocik pięć złotych. I tu są tak, trzy razy Q. Dobrze. To teraz mamy ostatnią o numerze pięćdziesiąt. I sprawdźmy. dwadzieścia cztery, jeden, dwadzieścia dwa i trzydzieści pięć. A mamy trzy, trzynaście, osiem. No jest szmaragd, super. dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy i dwanaście. A pod szmaragdem jest też zwrocik. No to dobre i to. No to teraz może podsumujemy. Zakupiłam na dzisiejszą premierkę sześć zdrapeczek. Z tego dały zwrocik dwie. Także w sumie jak na premierę to nieźle. Dziękuję Państwu za oglądanie. Pozdrawiam, pa!